Dobra, moi państwo, wróciliśmy, teraz będzie grał Ober, nasz ukochany. Będziemy grali na poziomie heroicznym, co prawda.
Co?
Nie krzycz na mnie, łatwy będziesz grał. Heroiczny, zawsze gramy na takim pośrednim. Legendarny nie będziemy próbować, ale heroiczny jest ok.
Ale legendarnego się nawet jeszcze nie dam, wiesz?
Wiem, Oberze, dlatego gramy na poziomie heroicznym.
No, też tak myślę. Dobra.
Tu są właśnie, to jest tak jakby taki główny interfejs misji.
Misję.
Mamy tak, Helmowy Jar, Isengard, Kopalnie Mori, Osgiliath, Minas Tirith, Pola Pelenoru, Minas Morgul, Czarne Wrota. No to zaczniemy od Helmowego Jaru. Ja to chyba będę dzielił po prostu, wiesz, tak, pierwszy Helmowy Jar, coś tam drugi i coś tam, coś tam, nie?
Chyba...
Dobra, wspomniane przez elfów siły Rohanu. No dobra, obciu. Zostawiam cię z widzami.
Nie no, musisz komentować.
No ja tu będę siedział obok po raz pierwszy.
Ja nie potrafię komentować, jak gram.
To... Dobra.
Dobra, nie wyłączam.
Nie wyłączaj tego, syneczku.
O fuj!
Co?
Aż się obróciłem.
O fuj, ja myślałem, że to jest las. A to była jego twarz?
No.
Ja myślałem, że to jest jakiś las taki. O fu!
O fuj!
A, to nie było dobre. A Helmowy Jar, to ja wiem, co to za misja. No, całkiem fajna.
Ej. To będzie w lasie?
Nie, Helmowy Jar to nie jest las, Ober.
No ale tak przypomina nazwa lasu. O fuj!
No, akurat to był Legolas.
No to fuj.
Wow.
O.
Ciarki przeszły mnie po plecach. Widzisz, oblężenie Helmowego Jaru.
To będzie trudne?
Ober, jak to jest jasno, to jest za jasno.
To jasno, to tak ma być, bo tam...
Nie, bo to jest za jasno na pewno. Ja to czuję już po prostu w kościach.
To mi podoba.
Bo poprawiliśmy troszeczkę rozdzielczość i jasność chyba.
No bo jasność to musiała tak być ciemna, bo i tak by tego się nie udało, bo jak oni spuszczali te kamienki.
Ober, ja nie wiem, o czym ty mówisz, ale...
No bo wtedy chcieli... No dobra, cicho.
No, dobra, teraz, no, może będzie lepiej już trochę.
Dobra, jadę. Jadę.
To co, grasz wojownikiem?
Dobra.
Ale masz różnych do wyboru, zobacz. Może mag, łucznik albo wojownik.
Kogo tam mogę? Wojownik.
Wojownik!
Zawsze wojownik.
Gdzie Oje, odrodzenie chyba.
Co jest? Odrodzenie legenda, co? Tik.
O!
Gramy. Ej, no co jest?
No i ruszaj się.
Jadę.
Jedziesz. Ale jesteś grubas.
O! Jaki tuścio.
Zobacz, jaki tłuścioch.
Ej, to gdzie ja mam iść? Tam?
No tutaj. Tu gdzie strzałka, nie? I za strzałką.
Tutaj.
Okej, musisz czekać chyba, będą wchodzili.
Jestem i co mam?
Walcz wewnątrz niebieskiej strefy. I musisz tyle wytrzymać chyba. Oni chyba będą po drabinkach wchodzili, z tego co ja pamiętam.
A jak mi się nie uda?
No to będę ja grał.
O kurde. Nie, bo ma mi grać po jednej misji. Cicho.
No chyba, że ci będzie tak naprawdę bardzo kalecznie szło. O, bij ich tam, co robisz?
No. Ciach, ciach, ciach.
Dobrze, dobrze, lej, lej dziadu.
No i po nim już. Gdzie wchodzą?
Tam patrz, no.
Gdzie ty mi tu wchodzisz, kurde?
A widzisz tą niebieską strefę?
Dziadu.
To takie to.
No widzę, to jest taki...
No bardzo dobrze. Pamiętaj, że możesz jeszcze kółkiem myszy używać. Kółko, tak, to jest taki fajny obrót, o.
Ciach, ciach.
Wiesz? I uważaj na życie. Je, możesz zejść tam. Po drabinach.
Mogę?
Możesz. Spróbuj sobie teraz tym kółkiem. Tym kółkiem. Kółkiem, patrz, kółkiem i teraz jedź.
Ja tutaj daję ognisty atak.
Widzisz? Ale kółkiem zrobisz, nie?
Ciach.
I taki właśnie fajny obrót jest.
Cost to down!
Dam.
Podobają mi się te głosy, można się wczuć. Ale powiem wam szczerze, to jest fajna napierdzielanka taka, żeby rozluźnić trochę emocje.
Ja bym wolał Szanka.
Szanka?
No.
Szanka pogramy kiedyś, no wiesz.
Może taka jedna seria.
Znaczy, bo głównie moim celem na kanale jest teraz rozszerzyć troszeczkę naszą działalność, bo ogólnie skupiamy się na strzelankach, nie?
Znaczy się jednoodcinkowa. No właśnie, i to był mój pomysł.
A Ober cicho tam. Ale już przeszliśmy Lego Piratów z Karaibów, co było no dosyć takim innowacyjnym pomysłem.
Przygodowym.
Nie krzycz, jak mówię. A teraz będziemy przechodzili Władcę Pierścieni, może właśnie Szanka, bo to nie jest strzelanka, nie? Szank, dobrze mówię?
Nie, to jest.
To jest taka napierdzielanka, taka zręcznościówka platformowa chyba.
No powiedz. Ale to tam się też jest broń, ale to tak nie skupia się na tym.
No ale tutaj to jest bardziej zręcznościówka.
To się bardziej skupia na zabijaniu niż <laughs> na strzelaniu.
No w każdej strzelance się skupia na zabijaniu.
Ale bardziej na broniach, nie? A tam masz tylko, tam masz pięści, broni, bronie, no.
Aha, no dobrze, dobrze, a tam masz miecze. Pięści? A to ja myślałem, że mieczem się rąbie czy coś takiego.
Znaczy
Je, zobacz, ile mają pochodni goście. Wykonano. Pięknie, Ober, żółw.
się, o, fuj.
Oje, to jest trudny moment. Ale to nawet było w filmie, że biegł taki właśnie brzydal.
To co, mam tam zejść?
No. Po drabince, tam jest drabina. I klikaj E. E jak Elżbieta.
Szybko.
E jak Elżbieta Pachniowska.
No nie mogę.
No to idź po drugiej, no możesz E, wejdź i na dół, i na dół.
O.
Dobrze.
Ale on wolno schodzi, ja nie mogę.
No bo to jest grubas, to co ty chcesz.
Nie mogłem sobie tego gruba.
Biegnij, nie obrażamy grubych, prawda, Ober? Biegnij, zabij, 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 bo ich musisz teraz uważać na nich.
Zabij.
Wiesz, bo oni będą podpalali nam ten, razy 5 jeszcze musisz ich zabić.
Gdzie oni tam idą? To za strzałkami muszę iść tam.
Strzałka, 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 szybko, tam biegnij, tam biegnij.
Biegnę.
Szybciutko, szybciutko. Zabij go, szybciutko, szybciutko.
Ja.
Dobra, i wracaj szybko, tam, następna strzałka, leć, leć, Adolf, leć.
Podpaliłem sobie miecz.
Pięknie, pięknie, synku, lecisz.
I patrzcie, jaka szarża.
Dobrze, i teraz patrz, szarża, pięknie.
Ja.
Jeszcze żyje. Żyje, szybko!
Kurde, żyję. Grubasie.
Oni jak tam dojdą, to będzie koniec misji.
Nie.
Tak. Tam jest następny, biegnij.
Biegnę.
Dobrze.
Ciago.
Pięknie go, pięknie. Następny, lecisz. Maryja, lecisz. Maryja, ale nie...
Znowu sobie podpaliłem miecz.
Dobrze, pięknie.
Ciach.
Jeszcze chyba można go zatruć. Nie, to łuk można było zatruć, to mój błąd.
Kurde.
Leć szybko sprintem.
Ej, no nie mogę sobie podpalić miecza. Ciach.
O, pum, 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 bo nie masz energii, wiesz, to jest energia. Szybko, bij, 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 bij.
Ej no.
Dobrze, dobrze go, dobrze.
Ciach.
Następna strzałka, leć.
Spłonął. Jeszcze.
Leć szybko.
Nie nadążam.
W cholerę ich tam jest, ja też nie nadążę. Znaczy ja tutaj siedzę i komentuję. Dajesz, obciu. No bij ich, nie?
Gdzie teraz?
Następna strzałka tam.
Tamten.
Je, ile masz strzałek, ile masz strzałek.
Ale teraz są dwie.
To już tego nie przejdziesz na pewno. Następna strzałka.
Szybko.
Nie, nie przejdziesz już tego, na stówę. Na stówę nie przejdzie.
Kurde.
Nie przejdzie, już mu się nie uda. O, teraz dojdzie. No, no już po tobie. No widzisz.
Yeah.
Cholera jasna.
Yes.
Ach tam. Jeszcze zobaczymy.
Ciach, ciach, ciach.
Wracaj na mury. Do góry. Wycofaj się do twierdzy, no. Którą wybierzesz drabinkę?
Tam.
Tą? A dlaczego?
No bo tamtą już korzystałem.
A, dobry jesteś. I tak samo robisz z dziewczynami.
Cicho.
<laughs> Do drugiej już nie idziesz, bo tamtą już wykorzystałeś. Ty kasanowo. Tak, Ober ma wielkie powodzenie w szkole, a wszystkie dupy są jego.
Co nie, obciu? Przestań siorbać, tylko pij.
Musiałem się napić. On nadchodzi.
Nadchodzi!
Ci.
Co robisz?
No, idę tam chyba szacun.
To jest troll, synek, uciekaj przed trollem.
No to uciekam chyba, nie?
Do niego? A nie, to nie jest troll.
Nie.
Nie rozumiem. Ja myślałem... Broń bramy głównej!
Gdzie to? Ja nienawidzę niczego bronić. Kurde, ja się wolę sam siebie bronić.
Ja też nie, bo to jest głupie. Ja sam siebie wolę bronić, ale nigdy nie lubię bronić na przykład kogoś. I musisz tego bronić teraz. Tu stać i napieprzać. Ładuj energię. Dobrze, dobrze, dobrze. Pięknie, Ober, pięknie.
Dupa. Zabiję was wszystkich, dziady.
Subcio, jedź ich tam, jedź ich tam równo. Piechur Uruk-hai. Ale Ober, ale uspokój swoje hormony. Ja wiem, że to jest gra, która naprawdę podnieca człowieka, ale to nie jest powód, żeby tak krzyczeć.
Wiedźmin jest lepszy, kurde.
A tam jest lepszy.
No o wiele.
Okej, to mogę ja grać. Jak ci się nie podoba.
Nie no, spoko, ale ja bym wolał Wiedźmina.
Obciu, rozmawialiśmy już o tym.
Ech.
Wiele razy.
No, że Wiedźmin jest za długi, kurde.
Nie wiem, no bo jest za długi. Jezus, przed chwilą ten gościu tam chyba spadł z tego muru.
Nieprawda.
Ej, spróbuj kogoś tak wykopać, żeby spadł. Będzie ciekawie, śmiesznie. Patrz, czekaj, ale tak w bok. Ja! Patrz, a, spadł, spadł, głowa mu spadła.
Aha.
No ale wiesz, no, Wiedźmin jest okej, też mi się podoba.
No ja za niedługo przechodzę, już jestem.
Wracaj na tamtą strefę, szybko. Ty masz tutaj bronić.
No to nie idą do mnie, no to co?
No to czekaj na nich, to się będziesz.
No to się będę.
O, jaki lak. Się musisz tu poczekać.
No chodźcie tutaj.
No to takie życie jest.
Jakie dziady.
Musisz poczekać, no. Wstrzymasz się jeszcze.
No.
O!
Idzie.
Biegną na ciebie. Ober, face to face, one to one. Pięknie. Z powrotem. O, cała horda. Horda nadciąga. Ober, co zrobisz?
Podpalę miecz.
Dobrze, Ober. Doak cię uczyła matka.
Znowu spadnie? Ej, bo ja zaraz spadnę.
Ja myślałem, że teraz ty spadniesz. Wracaj na tutaj. Wracaj na tam. Wracaj tam. Wracaj tam szybko.
Szybko.
Szybciutko. Dobrze, 2, 1, 0. Wykonano. A teraz cud scenka. Oj, no i co zrobił? Coś zrobił? Zabiłeś tego jednego?
Cicho.
Ale to głupie było trochę ten wybuch. Spotkaj się z Theodenem. Ober, ja cię normalnie pacnę zaraz w głowę.
<laughs> Ale jednak można.
No śmiej się. No to dobrze, że można, bardzo się cieszę. A powiedz mi teraz, jak się przedostaniesz przez to?
No idę chyba, nie? Widzisz?
<laughs> Ale głupio, oni zamiast cię bić, to przechodzisz obok nich.
Nie, ale ja biegnę za szybko, kurde.
Dobra, Theoden to jest król Do Theodena.
Gdzie ja mam iść, kurde? Nie mam strzałki.
Theoden to jest chyba król Helmowego Jaru, nie? No idź!
Kurde, gdzie ja mam iść? Gdzie?
Synek, idź, bo cię zabiją. Po drabince.
Nie, tam jest strzałka.
Kuźwa.
Widzisz, tam jest strzałka.
Ciu, nie wkurzaj mnie, tylko wchodź po tej pieprzonej drabinie.
Tam jest strzałka.
Dobrze, w takim wypadku...
No i co?
A, 1-0 dla ciebie.
Co?
Do góry. Theoden to jest król Helmowego Jaru, dobrze mówię?
Źle.
Dlaczego? A, i tu już się kończy misja chyba.
No, nie.
Tak, i będę ja grał.
Wykonano. Spotkaj się z Theodenem.
Teraz zabij dowódców. To są właśnie tak jakby ciężsi przeciwnicy.
No nie, serio?
Tak, Ober. Nie denerwuj mnie, proszę.
Tutaj mi sarkazmem będziesz wyjeżdżał, ty łobuzie mały. Kiś, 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 kiś. Że ci tak powiem.
O kurde.
O, ober zginie, ober zginie, ober zginie, ober zginie.
Żal mi. Uciekam, jak się tu leczyć?
Zginiesz. Nie wiem, co to jest? Widziałeś to?
Nie.
Takie smugi jakieś.
Ale to jak ich zabić mam?
No normalnie.
Ale oni się nie dadzą w ogóle.
Dadzą się, tylko oni są bardzo trudni do zabicia.
No aż tak trudni?
Aż tak trudni. Dlatego nienawidzimy walki. No coś zrobił, on się zabronił, a ty straciłeś energię.
Ciach mu.
A, ha, ha.
Żal mi go.
Chła, chła, chła.
Żal mi tego synka, jasne.
Chła, chła. To nie jest synek, tylko wojownik Uruk-hai.
No, synek.
To nie jest twój synek.
Synek jest.
To nie jest twój synek. No bi, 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 bi.
No, zaraz. Kurde.
O, pierwszy raz ober. Przestań, bo to tak nie słychać.
Ja.
Pierwszy, o, no to weź sobie maga albo coś.
Ale... Nie, łucznik jest tylko, ale łucznik jest słaby.
A właśnie, lepszy będziesz ich na ten. Spróbuj teraz łucznikiem. Nie graliśmy jeszcze łucznikiem.
Dobra.
Będziemy się starali... Synek, będziemy się starali właśnie grać wszystkimi po kolei.
Wszystkim.
Nie, ober?
Jak zginiemy. A ja nie wiem, jak się łucznikiem jechało.
No po prostu tak celujesz, nie musisz nawet przytrzymywać, wiesz? Po prostu tak bijesz. O, widzisz, już zabiłeś jednego.
O.
Pozostało trzech dowódców. Zatruj sobie strzałę.
Jak?
Na przykład tak. Albo środkowy przycisk myszy. Widzisz? I teraz tam. Do tego, no. Czas. Widziałeś? Albo teraz możesz jeszcze prawym przyciskiem. I pyk, no. No. Widzisz, jak go wyrąbało?
Jak mi ciachłem.
Mówię ci, to widzisz, lepiej się łucznikiem. Jeszcze jeden, dwóch, jeszcze dwóch, no. Zatruj sobie strzałę. Środkowy. I strzel tam. I jeszcze dostał. I pięknie.
Pyk.
No. Jeszcze tam.
Ale to takie jest mało, mało, mało emocjonalne.
Pięknie. Jeszcze jeden. No mało emocjonujące, ale musimy ich jakoś pokonać szybciutko, żeby na ten.
A mogę bić tutaj z łuku.
Możesz F. To jest kopanie, o. Widzisz?
Tylko tak o.
Odbij długi mur!
Gdzie to jest?
Tak, graj bohaterem.
Którym to jest?
Chyba E. To enterem. Cholera! Oj, przykro mi, nie pograsz.
No, chcę zagrać.
Suń się.
Kurde.
Mam pomysł. Aha, bo to jest bohater, zamieniasz, podchodzisz do niego i co? I E? A może F?
A poczekaj, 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 bo tam coś było, poczekaj.
Czekaj. No. O, już nie zagrasz bohaterem.
No ja nie mogę, zepsułeś mi to.
Ja to zepsułem.
No a kto mi tutaj się wtrącił?
Idź do tego, idź do jakiegoś tego, patrz.
No ja to bohaterem zagram.
No i przykro mi. Idź tam, idź do... Kuźwa, ober!
Idę.
Ja kocham, jak ty grasz po prostu. Idź!
Dziękuję.
Idź do tego słupka.
Biją mnie!
No Boże, co za dziecko.
No idę chyba, nie?
Daj się zabić, może będziesz bohaterem grał.
Idę.
Do słupka masz iść. Daj się zabić.
Gdzie ten super jest? Dobra.
No nie, bo chcesz być tym bohaterem. Niech oni cię zabiją.
Bij mnie.
Dobrze. Może teraz będziesz grał.
Dobra.
Czekaj. O, już przykro mi, no nie można już. No i zrąbałeś. Ludzie by chcieli zobaczyć bohatera, a ty zrąbałeś.
No bo ty to zrąbałeś, ty mi się tu wpie, no.
No i jak się wyrażasz?
Wpie.
Wychował cię ktoś?
Wpie.
No właśnie.
Ale jestem wojownikiem, jest dobrze.
No nie jest dobrze, miałeś grać normalnie.
Ty mi to zrąbałeś, bo mi się tutaj, no.
Ty zrąbałeś. Ty zrąbałeś.
Powiedziałeś, że ty to zrobisz, a nie zrobiłeś i...
No bo myślałem, że zrobię. No i odbijaj mur teraz, co?
Co mam to zniszczyć?
Tak. Masz bić w ogóle tych gości, wiesz? W tym zielonym polu. Musisz przejmować, widzisz? No co robisz, Ober?
No bo mi ich żal, kurde.
Ober, jak to będzie do zera i my przegramy przez ciebie misję, ja ci gwarantuję, że normalnie...
No to przegramy, no i będzie przegrana, misja, kurde.
No to będziemy musieli usunąć materiał.
No to usuniemy.
Ober.
Ja nie chcę przegrać, to jest głupia gra.
No to zaraz mogę ja grać. Bo ty byś to chciał ino Batmany i Wiedźminy, no.
A bym chciał.
No to jest dopiero głupie.
No to jest głupie.
No to jest właśnie fajne, tylko ty nie potrafisz to grać.
No ale no dlatego to jest głupie.
No bo nie potrafisz to grać, tak?
I dupa, nie, koniec.
Proszę się odsunąć, teraz wchodzi Kilos.
Koniec. Koniec.
Ober, miałeś grać, ale nie grałeś znowu.
Koniec.
Aj, Ober, idź.
Koniec.
A, idź.
Zabrakło mi picia.
Nie, dupicia. <laughs> Dupicia, dupczenia ci zabrakło. Picia ci zabrakło. Już żeś to wychlał z powrotem. Masz tam jeszcze trochę jakąś końcówkę.
Jaką nie.
Patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz.
No i to i ty też przegrasz.
Ła, jakie emocje. Widzę go zza moich pleców. I patrz teraz. Czas, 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 czask, czask. Pyk, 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 pyk. Widziałeś to, jak się gra? Widziałeś czy nie?
Daj mi coś do picia.
Nie wkurzaj mnie.
Masz wodę?
Nie. Mam tam, ale potem. To jest za jasno. To jest na pewno za jasno. Musi być za jasno.
Dobra, zbieram się już.
Już, Ober.
Możemy się zagrać w... No.
A to nie jest głupi pomysł.
Po tej misji.
Po tej misji, co? To dzisiaj mamy w sumie dwa materiały z tego. Może nawet więcej. A ja to spróbuję jakoś dograć jeszcze, bo... Czekaj, chcę to zdobyć w końcu.
Pam, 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 pam.
Ram pa pa pam, ram pa pa pam, ram pa pa pam.
Czekaj.
Zdobędę? Yeah! Zdobyłem, zdobyłem. Pozostał jeden punkt, jeszcze jeden. Patrz, patrz co zrobię.
No jak to było? Jak to leciało?
Hopsasasaj. Hopsasajmy hopsasaj na moich jednorożcu.
Jak to leciało? Nie, to co?
Ober, kim chcesz zostać w przyszłości?
Ale jak to brzmiało?
Ale jak mi powiesz, kim chcesz zostać w przyszłości?
Ale nie, bo ja mam coś lepszego, tylko mi musisz przypomnieć.
Ale co brzmiało?
Cały czas na fizyce.
A, tak, bo moi państwo, oczywiście, to jest taka ciekawa zagadka. Co Kilos z Oberem 136 robią na fizyce?
I Michał.
I Michałem, no siera ziomek. Też będzie z nami grał, tylko wieczorem. O nie, myślałem, że spadnę.
I...
Jezus Maria! Wykrakałem. No Ober, zaśpiewaj proszę.
Nie pamiętam już tego, także nie.
Ober, to było coś tam give me beta, umcy fiza, o, <laughs> jak żeśmy sobie śpiewali, wiecie?
No właśnie.
Albo Michał siedzi i pisze Oberowi w zeszycie coś tam Jolen Jobatsu del Mondo de Fiza.
Rysuję.
<laughs> Tak żeśmy się śmiali z tego. Jak takie ostatnie głupki, a pani z fizy się na nas patrzyła jak na idiotów. Zresztą to nie dziwne. Jak znowu spadnę, to się wkurzę.
A, udało się.
Aha, bo to trzeba takim młynkiem, dobra, młynkiem. Młynkiem, no.
Dobądź.
Nie mogę tego zdobyć, bo mi co chwilę podchodzą tutaj.
A którym się
Won stąd, won stąd.
Znaczy muszę stać tak, że nie będzie... A, czekaj, rzucę w tego drania, bo we mnie... I, lol! Co to było?
No rzuciłeś się sobą, nie?
<laughs> Rzuciłem sobą, tak?
No znowu sobą rzuciłeś.
Jesteś kuźde, ober, normalnie udany. A to jest nasz bohater przecież. Czy wrogi, bo nie wiem. Tamten drań do mnie... Zabij tego głupiego piechu... Ty, draniu.
Dżungla Jobatsu.
Dostał. Je, ale odskoczył. Widziałeś to?
No.
Jazda jak nic. Widzisz, ober, jak się gra, zdobyto. Odbij długi mur. I co teraz?
No bo ja ci, że tak powiem,
A, tak, no ty mi lepiej nic już nie mów.
że ja ci ułatwiłem tą grę.
Czekaj, co my teraz mamy zrobić, bo nie wiem. Ober. LOL. Kuźde. I kurde, wkurza mnie, że tu nie ma czegoś takiego jak sprint. Bo on potem sam sprintuje, widzisz? Mnie to denerwuje. Powinno być takie coś jak sprint na shifcie. Co ja mam zrobić? Run, Forest run, tak?
Na shifcie masz
LOL. Aha, teraz tu mam bronić, tu mamy bronić. Dobra.
bum, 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 bum.
Boom, boom, Power Ranger. Tu, tu, go, go, Power Ranger.
Go, go.
Zaraz mnie zabiją pewnie. Już mało życia mamy.
To, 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 to.
Go, go, Power Kandora. Tu, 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 tu.
Ej.
No co z tego? Przecież to nie jest jego nazwisko, Ober. <laughs> Czyż nie? <laughs> Oni nie wiedzą, o kogo chodzi.
Nie.
Chyba. <laughs>
Ale ich dużo.
No, dużo nas do pieczenia chleba. Teraz zrobię... O yeah, yeah. Podoba mi się ta gra. Patrz, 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 jakie koksy.
Ja chcę Wiedźmina.
A tam Wiedźmina, pierdzielisz głupoty. Ile jeszcze? Czekaj, patrz teraz, teraz to. No co? O lol, już po mnie. Już po mnie, już po mnie.
Co tutaj jest lepszy?
Ja jestem lepszy, bo wygrałem to.
No.
Bo mi się taki natłok tu zrobił, no.
Puszczasz ich jak nic, kurde.
A tam wpuszcza, a ty się spuszczasz.
Cicho, bez takich tekstów, kurde, bo się wkurzę, kurde.
Hie, hie.
I z czego się śmiejesz, kurde.
Wkurzysz się? Z tego, że mnie zaraz zabiją znowu. Again.
No ja się będę wtedy śmiał, zobaczysz.
No to się wiem, bo ty jesteś taki zawsze. Zawsze się śmiejesz z moich porażek.
No bardzo dobrze. Bo ty się ze mnie śmiejesz.
Nie śmieję się z ciebie. Nie śmieję.
Śmiejesz się, albo mi złe teksty mówisz.
Jakie złe teksty? Co ty opowiadasz?
W sensie takim jak przed chwilą. Oni to słyszeli.
Erotycznym?
Nie tylko.
Wiem. Nie tylko? W jakim jeszcze?
Ty dobrze o tym wiesz.
Ja o tym wiem? A moja mama o tym wie?
Nie.
To musisz jej powiedzieć, jak przyjdzie.
No to sam sobie powiedz.
Powiem jej. Wygraliśmy? Tak, zwycięstwo.
Dzięki mnie.
A, dzięki tobie też tam siedział i mówił tak, ja chcę Wiedźmina.
No zapytaj się ich, czy chcą Wiedźmina. Zobaczysz, co ci powiedzą.
Nie chcą Wiedźmina. Oni nie chcą Wiedźmina.
Zobaczymy, czy ci powiedzą, czy nie.
Czekaj do następnego głosowania.
Czy poczekaj.
Król Theoden poprowadził ich właśnie, chyba byśmy w tej części grali królem Theodenem, ale nie dam sobie głowy uciąć. Sauron ze szczytu czarny... No tak, jeszcze musimy pokonać tego. Bo to jest, jak on się nazywał, Ober? Ten przyjaciel Gandalfa kiedyś, a potem to był taki zły, zły mag.
Ten.
Saruman.
Saruman?
No, Saruman. Je, Enty!
Jasne, on sam jesteś Saruman.
Je! Enty to są moje ulubione postacie takie.
To są drzewa ruszające się.
To są ruchające się?
<laughs> Ruszające się.
A to przepraszam, ja już mam skojarzenia. Enty, no.
No właśnie.
Oj, Gandalf.
Gandalf.
Gandalf?
To był taki przerośnięty hobbit.
Nie obrażaj Gandalfa, proszę. A, dobra, dobra, tu trzeba już zrobić przerwę chyba, nie? Także kacik i do następnego odcinka, moi państwo.